Siema! Ja jestem MysterAlexinio, a to jest poradnik, jak nagrywać i konwertować filmy do YouTube. Do tego będzie potrzebny program Fraps, Camtasia Studio 7 i All Converter Pro. Na pewno ogólnie to będzie potrzebny Fraps i Camtasia. To można sobie dokupić, jak ktoś chce. Są to programy, za które trzeba zapłacić. Camtasia Studio na miesiąc można używać za darmo. No dobra. Do czego służy Fraps? Niech się włączy. Tak. Poczekamy. Jest to program, można nagrywać tylko filmiki z gier. Czyli jeżeli na przykład włączymy sobie grę, teraz nie będę włączał, włączymy sobie Batmana, to pojawi nam się tutaj, jest do wyboru tutaj, gdzie się pojawi takie coś, dzięki któremu będzie pokazane, jak, że można nagrywać. Jeżeli będzie na czerwono, ja akurat mam tutaj na czerwono, to znaczy, że nagrywa. I tutaj ustalamy na początek, najlepiej zrobić Windows, czyli że jeżeli tak, to spokojnie możemy. FPS tutaj zmieniamy, żeby pokazywało nam FPS, tutaj nic nie zmieniamy, tutaj dajemy na 0. Tutaj gdzie chcemy, żeby był ten znaczek, tutaj to jest jedno z najważniejszych okienek. Tutaj wybieramy, gdzie mają się nam nasze filmiki zapisywać. Tutaj, czy mają być z gier, ma być głos, to odznaczamy, zależy kto jak chce, ja mam na stereo. Tutaj mikrofon, czy będzie, czy nie. Jeżeli odznaczymy, nie będzie słychać naszego głosu. Jak w tamtym poradniku, dobra. Tutaj FPS-y, ja polecam nagrywać w 30 FPS-ach, więcej nie. Tutaj 30, screenshoty to już jak chcecie, najlepiej na JPG, na F10 robimy screenshoty. To na razie tyle, więc już Frapsa odkładamy. Camtasia Studio. Możemy konwertować nasz filmik. Się włączy. Ja już mam wszystko zakupione. Teraz poczekamy.
Dobra, już tutaj. I na przykład nagraliśmy filmik. I ja na potrzeby filmu użyczę sobie tego, Park Narodowy. No to dajemy go tutaj i wybieramy, czy ma być automatycznie, jak to ma być nagrane, czy to ma być blog, czy to ma być na YouTube, na iPhone'a i to wszystko. Jeżeli chcemy na HD, no to naciskamy OK. I jest tutaj. Możemy go edytować jak chcemy. Jeżeli chcemy tutaj dodać jakiś napis, no to w danym momencie na przykład tutaj wchodzimy tu, cyk, tu i na przykład coś dodać można. Ale jak konwertować, to już zupełnie będzie inny poradnik. Tutaj tylko będzie pokazany i jest tam nagrany, to naciskamy tutaj, HD, dalej. Tutaj gdzie ma się, jak to się nazywać, to nazwę park, na pulpicie, zakończ i się będzie nam konwertować, ale ja nie chcę akurat konwertować. I tu można zapisać projekt. No i Camtasia Studio. To jest przydatne All Converter Pro. Jeżeli skonwertowaliśmy w Camtasia filmik, na przykład, który trwa godzinę i nam się konwertował powiedzmy 40 minut. No i się w końcu skonwertował i patrzymy, że skonwertowaliśmy go na przykład na iPhone'a. Albo chcieliśmy go skonwertować na iPhone'a Park Narodowy, a chcemy go teraz, co ja gadam? Chcemy go dać na YouTube, ale chcemy go jednak na iPhone'a i nie chcemy znowu konwertować go. No to robimy, dodajemy plik. Szukam, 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 gdzie to może być. Tak. Otwórz. I tutaj wybieram, na jakie ma być rozszerzenie. 3GP, iPhone 3GS. I tutaj wybieramy, jest od groma. Jest bardzo, bardzo dużo konwertów. I mamy skonwertuj, to naciskamy konwertuj i konwertuje nam się tu dużo, dużo mniej. No i ale jeżeli jak nagrywać tego i to, taki poradnik jak zrobić intra albo jak dokładnie konwertować, to już będzie na inny poradnik. Wszystkie nazwy tych programów będą podane w opisie filmu.
Będą poradniki osobne, jak na przykład nagrać z Frapsa dokładnie, no wszystko na perfekt będzie tekst opisane. Z Camtasia też, bo jeżeli ja bym miał teraz opisywać to wszystko, te wszystkie, jak pobrać, jak zapłacić, to wszystko, to by mi to zajęło około 40 minut, a to nie wiem, ile trwa ten poradnik, ale nie miał być za długi, ale więc tak, te programy są potrzebne i niedługo spodziewacie się poradnika, jak z tego wszystkiego używać. Mam nadzieję, że pomogłem jakich programów dobrać. Jeżeli pomogłem, proszę o subskrypcję. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, bardzo proszę i oceniajcie mój filmik. Żegna się z wami MysterAlexinio, narka.